Okej, tamten odcinek nie zdążyłem jeszcze powiedzieć yy, po prostu pożegnania i dokończyć. Więc yy, zarazem yy, końców, to będzie końcówka drugiego filmu i początek trzeciego. Także jest bardzo serdecznie w trzecim odcinku z gry Traffic Racer. W czwartym filmie postaram się, jak się to czyta po angielsku. Okej, ta z tamtego robiłem. No niestety tutaj tele telefon mi się przekrzywił i znowu musiałem sobie go poprawić.
Nowość od Lego.
Ym, może yy, zasubskrybuję ich kanał. Tutaj zrobię cięcie. Okej, jestem już z powrotem w tej grze. Ta gra jest bardzo fajna, więc w nią gram. Okej, zmienię sobie kolor na może czerwony. Okej, zaczynamy. Może teraz na, na takiej drodze.
Tutaj chciałem y, kolejne punkty i się rozbiłem. No niestety. Niestety znowu się rozbiłem i ostatnie dwie sekundy. Okej. Okej, to będzie ostatnia runda i kupujemy sobie nowe autko. Z nowymi osiągami i lepszymi statystykami. Tutaj znowu się rozbiłem niestety. A tutaj jest jakieś fajne morze. Albo jezioro. No chyba że rzeka. Okej, znowu mijamy karetkę. Mam już, mamy już w sumie dwadzieścia tysięcy punktów. Cały czas rośnie ta liczba.
Ten odcinek nagrywam o godzinie dwunastej w nocy, a wrzucam chyba o czternastej. Nie wiem, zobaczymy dzisiaj, bo już jest dwunasta dwadzieścia pięć. Okej, mogę iść kupić nowe auto. Albo pozbieramy sobie jeszcze na ten. Na ten. Teraz mogę już głośniej troszeczkę mówić, ponieważ
Build a kingdom, and, of course, first build roads.
ponieważ mogę.
This land connected by bridges. Take another arrow tower defense.
Znaczy, mam
Alas, built in the wrong, should build barracks first, then put some resources used to develop farm kingdom.
lepszą y, tutaj y,
Make full use of the land.
y, tutaj y, tą.
My kingdom established.
Okej, musiałem zrobić cięcie, ponieważ y, moja mama mnie wołała, bo musiałem iść na dół na chwilę. Okej, zbieramy piętnaście tysięcy. Tutaj niestety niepotrzebnie zahamowałem. I jeszcze raz y, mówię, że czy w ogóle o tym nie mówiłem, ale no powiem po raz pierwszy i chyba ostatni. Y, ten content i te filmy wszystkie są robione y, family friendly jakby i ten cały content jest family friendly. Jeśli chcecie poznać mój mniej family friendly yy, Z innym głosem, też mój, ale tutaj się staram y, robić taki, taki bardziej dziecięcy, nie wiem czemu w sumie. A tam mam inny, chyba jakoś tak. No tutaj właśnie y, sobie robię, y, no w sumie takie coś, tylko że jeszcze bardziej taki inny, bo tutaj jestem na telefonie i tutaj jest taki, a nie inny mikrofon, a tam mam inny. Na tamtym kanale oczywiście. Ale dopiero ten drugi kanał pokażę wam na sto subskrypcji. Na tym. Tutaj niestety straciłem y, komba. Combo cztery, pięć, sześć. No i od początku. Combo. Combo jeden. O, teraz jeden. Dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć ostatnie, okej. I od początku. Ta gra jest bardzo wciągająca. No i ostatnia. Ta gra jest, tak jak mówię, bardzo wciągająca. Polecam ją sobie zainstalować. To jeszcze jedna gra. Okej, to będzie ostatnia gra. Znaczy, nie ostatnia gra, że to... No wiecie, o co chodzi. Yy, jeszcze jedna ta runda i film będzie się kończył. Bo tak jak mówię, piętnaście minut albo mniej może być tylko.
No niestety znowu się rozbiłem. Przepraszam was za ten hałas w tle, ale tir chyba przejeżdżał. Okej. W następnym odcinku będę kupować to, to auto. Okej, to ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Polecam pobierać tą grę i łapkujcie tamte, tamte filmy i subskrybujcie ten kanał. Na sto subskrypcji będzie specjal, a na dwieście jeszcze jeden, na trzysta jeszcze jeden, co sto, a potem od tysiąca po kolejne tysiące subskrypcji będą specjale. Także do zobaczenia, się z wami żegnam. Cześć.